Cześć, witaj w kolejnym dniu Pobudki z Matmą. Czy zadanie ze wczoraj było dla Ciebie trudne?
No!
Mam nadzieję, że nie. A czy udzieliłeś lub też udzieliłaś poprawnej odpowiedzi? Przekonamy się za chwilę. Rozwiążmy zadanko ze wczoraj. Funkcja f jest określona wzorem f od x równa się 4 do potęgi minus x plus 1 dla każdej liczby rzeczywistej x. Liczba f od 1 drugiej jest równa. No i zobacz, że kiedy mamy obok f jakąś liczbę, no to musimy tą liczbę podstawić w miejsce x, czyli właśnie tutaj. Możemy to zapisać jako f od 1 drugiej równa się 4 do potęgi minus x, czyli minus 1 druga plus 1. No i właściwie jedyną trudnością jest obliczenie tej potęgi. Pamiętaj proszę, że minus w potędze odwraca nam liczbę potęgowaną, czyli zamiast czwórki będziemy mieć 1 czwartą. Natomiast 1 druga, jeżeli znajduje się w potędze, to inaczej możemy zapisać to jako pierwiastek stopnia drugiego, czyli zwykły pierwiastek z 1 czwartej. Oczywiście przepisujemy plus 1. Pierwiastek z 1 czwartej to będzie pierwiastek z jedynki to jest 1, z czwórki 2, czyli mamy 1 druga, plus 1 to będzie 1 cała i 1 druga, czyli 3 drugie. Więc mamy odpowiedź B. I takich odpowiedzi najwięcej pojawiło się pod wczorajszym filmem, z czego bardzo, bardzo się cieszę. No i przejdźmy do zadanka na dzisiejszy dzień. Mamy taki pewniak maturalny, który pojawia się na każdej maturze. Jest to zadanie za 2 punkty. Rozwiąż nierówność. 2 razy x minus 1 razy x plus 3 to jest większe od x minus 1, czyli taka kwadratowa nierówność, która zawsze pojawia się na maturze. Jestem ciekawa Twojego wyniku. Napisz oczywiście w komentarzu, jaki przedział wyszedł Ci w odpowiedzi. A rozwiązanie tego zadania czeka Cię oczywiście już jutro o godzinie 7 w Pobudce z Matmą. A jeżeli chodzi o rozwiązanie zadania z dzisiaj, zobaczysz je już jutro o godzinie 7. Zapraszam na Pobudkę z Matmą codziennie o godzinie 7 rano aż do matury. Do zobaczenia i życzę Ci miłego dnia!